Rosja w pewien sposób odpowiedziała na wizytę Bidena na Bliskim Wschodzie i spotkała się z Iranem, aby w atmosferze dwóch autorytarnych przyjaciół porozmawiać o rzeczach ważnych, ponarzekać na Stany Zjednoczone, na Zachód, no i dopiąć swoje różne deale. Inną sprawą jest to, że na tym spotkaniu była też Turcja. No i jej prezydent Erdogan, jak to ma w zwyczaju, przywdział strój francuskiego akrobaty i przechadzał się na linię, balansując między z jednej strony Zachodem, drugiej strony Rosją, jak zawsze nie dając się określić co do tego, po której stronie tak naprawdę stoi. Typ używa po prostu obecnej sytuacji na świecie, aby dostać wszystko, co chce i nie do końca dać coś w zamian. Ale trzeba przyznać, że na spotkaniach zadziało się bardzo dużo w kontekście wojny w Ukrainie, w kontekście kryzysu żywnościowego na całym świecie, w końcu w kwestii wojny w Syrii, a właściwie sytuacji, jaka w Syrii ma miejsce. Więc bez zbędnego przedłużania zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, żebyście mogli widzieć nasze filmy. Serdecznie dziękujemy patronom i ruszajmy w tą historię, która zaczyna się trochę jak żart, bo Rosjanin, Irańczyk i Turek wchodzą do baru, przy czym dwóch nie pije alkoholu, a ten jeden pije za trzech. Nieważne, ruszajmy w historię. Zacznijmy najpierw od relacji rosyjsko-irańskich, bo są niezwykle ciekawe. Widzicie, Rosja i Iran stali się w ostatnim czasie sojusznikami nie tyle z wyboru, co z przymusu. To znaczy, nie zrozumcie nas źle, oni ze sobą współpracowali już wcześniej, no ale obecnie są do tego wręcz zmuszeni. Są to dwa państwa dosyć mocno obłożone sankcjami, do tego wszystkiego mają wspólnego wroga w postaci USA, to szczególnie to oba te państwa. No ale do tego oczywiście przebrzydły Zachód, ewentualnie inne kraje arabskie. Tych wspólnych wrogów jest wiele, co jakby chyba najlepiej łączy polityków. No i też dla jasności, kto nigdy nie integrował swojej klasy w podstawówce, nienawidząc nauczycieli, niech pierwszy rzuci kamieniem. No ale te spotkania dobitnie pokazują to, jak dużym uczuciem darzą się oba te państwa. Widzicie, Iran nawet nie próbuje bawić się w dyplomację i nie udaje nawet, że jakkolwiek potępia działania Rosji. Wprost powiedzieli, że agresja Rosji skierowana w Ukrainę była jak najbardziej słuszna. Oczywiście Iran żałuje niewinnych ofiar, cierpienia cywili, ale jak to oni określili, nie oszukujmy się, gdyby Rosja nic nie zrobiła, to do tego wszystkiego i tak by doszło, no bo przecież Ukraina chciała dołączyć do NATO, więc to było naturalne, że Rosja była zagrożona, więc oni się w ogóle nie dziwią i całkowicie wspierają rosyjskie działania. No co już w tym momencie myślę, że pokazuje wam w pewien sposób, jak te relacje wyglądają i po której stronie Iran jest. Ale oczywiście za słowami poszły też czyny, bo nie samymi słowami polityka międzynarodowa stoi. Podobno. Sorry, pomyliło mi się z prawem międzynarodowym. Podpisano wstępny deal między Gazpromem a irańskim koncernem naftowym na kwotę około 40 miliardów dolarów. I to jest dużo, ale co ciekawe, nie mogliśmy znaleźć tej informacji, ale nie wiemy, w jakiej walucie tak naprawdę ma być to robione, bo no, mówi się oczywiście o dolarach, bo to bardzo naturalne, ale niekoniecznie dla Rosji i Iranu. Bo Rosja i Iran stwierdziły, że trzeba wywalić dolara z międzynarodowych rozliczeń, że trzeba przestać sprawiać, żeby to ta waluta była tą, w której cały świat się rozlicza. Trzeba zasugerować odpowiednią kontrę do tego i zbudować swoją własną potęgę walutową. Jest to pomysł dziwny. Znaczy, nie zrozumcie nas źle, my rozumiemy całkowicie jego przyczyny i jakby z ich perspektywy to byłoby dobre rozwiązanie, ale nie sądzimy do końca, że Iran i Rosja są w stanie to <laughs> zrobić. Znaczy, przy całym oczywiście szacunku do ich potęgi, to nie szanujemy ich potęgi aż tak. Wiecie, do tego zaraz przejdziemy, ale Erdogan i Putin chcą się rozliczyć w ogóle w rublach za swoje tam kwestie dotyczące energetyki i paliw. No i wiecie, to nie są najmocniejsze waluty na świecie i chyba to może powodować pewne problemy. Wiecie, z dolara korzysta się z jakiegoś powodu, jest to relatywnie Stała waluta, do której ludzie mają duże zaufanie, czego nie można często powiedzieć o lirze albo rublu. Wiecie, gdyby chociaż Chiny wyszły i powiedziały, że to będą budować na poziomie jena, to może można byłoby zacząć się bać ze strony Stanów Zjednoczonych, ale ten pomysł w momencie, kiedy mówią o tym, że dolar jakby wypadł, a jednocześnie o kwocie ich deala mówi się w dolarach, pokazuje pewien brak skuteczności. Ale to oczywiście nie jest jedyna rzecz a propos Stanów Zjednoczonych, bo chcą też pozbyć się amerykańskich żołnierzy z Syrii. Mówimy o kontyngencie, który ma zawrotną liczbę ludzi, liczoną tam w paruset, no i możecie zapytać się, co tam Amerykanie robią, co jest oczywistym błędem, bo jest to ostatnia grupa żołnierzy dzielnie broniąca się przed najeźdźcami z Rzymu. To znaczy nie, w sumie to oni są najeźdźcami. W każdym razie, no jakby pytanie, co robią tam Stany, jest strasznie naiwnym pytaniem, bo odpowiedź jest oczywista, bronią ropy. <laughs> I to nie jest żart. Amerykanie naprawdę wyszli z Syrii, ale zostawili takich trochę żołnierzy, żeby bronili pól ropy naftowej. A oni się nigdy nie zmienią, nie? Nie chcemy już być na Bliskim Wschodzie. Ale tu jest ropa. Dobra, słuchajcie, zostawimy tu 300 typa, coś historycznie jakoś dacie radę, to się dobrze skończyło, będzie git, będzie git. Mamy Termopile roponośne V2. No ale w każdym razie oni chcą się tych Amerykanów pozbyć po to, żeby oddać te tereny Asadowi, czyli Syrii z powrotem, które się jej należą, bo musicie pamiętać o tym, że Rosja i Iran Syrię bardzo mocno wspierają. Chociaż powiedzenie Syrię to dużo powiedziane, chodzi konkretnie o ich Asada, czyli takiego osadzonego bardzo mocno przez nich przywódcę tego państwa, więc no może faktycznie to nie jest tak, że ich obchodzi los całej Syrii? Zaryzykujemy to twierdzenie. Ale do Syrii jeszcze przejdziemy, bo tam się dzieją bardzo, bardzo duże rzeczy, ale to już będziemy musieli wejść na Turcję, więc jeszcze kontynuując tutaj ten wątek Iran-Rosja. Spotkanie było bardzo przyjazne, mimo tego, że no ostatnimi czasy wyszło pewne zawirowanie, bo była ta informacja, że Iran sprzeda uzbrojone drony Rosji, no i wtedy Amerykanie to opublikowali, powiedzieli, że tak nie może być, Iran się zaczął wycofywać, mówi, że tak nie jest wcale i tak dalej. Pytanie brzmi, czy im to sprzedadzą na koniec, czy nie. Chociaż teraz pojawiają się w ogóle informacje, że Stany Zjednoczone dosłownie powiedziały Iranowi, nie róbcie tego, bo jak to zrobicie, to będzie nieprzyjemnie. I to jest bardzo mocny statement ze strony Stanów Zjednoczonych i tak wiecie, brzmi jak groźba. Szczególnie, że wystosował go Pentagon z jednej strony, a z drugiej strony ostatnio, to już wam mówiliśmy w filmie o Stanach Zjednoczonych i Bidenie na Bliskim Wschodzie, podpisali te porozumienia jerozolimskie, które de facto są powiedzeniem zatrzymamy Iran za wszelką cenę, jak zrobi się niebezpieczny. Więc wzięlibyśmy to pod uwagę jako Iran. Bo pamiętajcie, Iran ma bardzo dużo ropy, więc naprawdę Stany Zjednoczone łatwo jest sprowokować, jak masz dużo ropy. Znaczy fakt, że masz dużo ropy, prowokuje Stany Zjednoczone, więc trzeba być ostrożnym. Ale było bardzo przyjaźnie. Zupełnie inaczej niż z Erdoganem, bo Erdogan ma wywalone. Erdogan wchodzi w swoich cool okularach i właściwie to nie wchodzi, bo wchodzi Putin, a Erdogan każe mu czekać 30 sekund, zanim on przyjdzie, żeby w ogóle z nim porozmawiać. Co jest power move'em, jeśli chodzi o dyplomację. To jest taki ekwiwalent spóźnienia się pół godziny na spotkanie w dyplomatycznym świecie. I było to trochę odegranie się za to, że jakiś czas temu Putin kazał czekać mu 2 minuty na siebie, więc no to no okej, no to było krócej, ale też pewnie mu się śpieszyło, więc okej. Ale Erdogan jest naprawdę ciekawą postacią. Przywódca Turcji doskonale wie, że znalazł się w momencie w historii, w którym polityka Turcji, która od bardzo, bardzo dawna polega na balansowaniu między siłami właśnie Zachodem, Wschodem i tak dalej, no to jest wymarzony moment dla niego. Naprawdę nie może znaleźć lepszego momentu. Typ z jednej strony wrócił teraz do szantażowania Szwecji i Finlandii, całego NATO, że jednak się nie zgodzi na połączenie, bo jednak te warunki, które były postawione, one nie są w pełni zrealizowane, więc chyba jednak musimy wrócić do tego, że może was zablokuje. Czyli Erdogan zmienia zdanie w przeciągu ostatniego czasu jakieś 30. raz pewnie. A z drugiej strony może sobie upokarzać Putina i robić rzeczy, które Rosji i Iranowi się zdecydowanie nie spodobają, ale to zaraz o tym. Bo w agendzie Erdogana chodziło głównie o dwie rzeczy. Pierwszą jest odblokowanie rosyjskiego i ukraińskiego zboża, które przez to, że Rosja zachowuje się jak się zachowuje, to ukraińskie zboże często jest rosyjskim zbożem, bo wcale go nie ukradliśmy, wcale go nie... Nic złego, co złego to nie my. Ale trzeba przyznać, że w tym postulacie Turcja nie jest odosobniona. Bo cały świat chciałby już, żeby rosyjskie i ukraińskie zboże wróciło już na rynki. No wiecie, no mamy taki jakby kryzys żywnościowy, miliony, jeśli nie setki milionów ludzi są nim dotknięte i jakby wiecie, jest głód, szczególnie w Afryce, więc nawet w Europie jest taka trochę moralność, która z jednej strony mówi, no musimy trzymać Rosję jakby sztywno, nie? W sensie no sankcje, trzeba ich dowalić sankcjami, a z drugiej strony, kurde, bo to jest taka rzecz, że my naprawdę sprawiamy, że fizycznie masa ludzi głoduje i to chyba nie jest okej. My nawet jesteśmy w stanie zrozumieć Europę, bo tutaj wyjątkowo trzeba przyznać, że te miliony ludzi, którzy cierpią przez głód, no to to jest jakaś taka rzecz, którą może dowalanie Rosji akurat w tym konkretnym obszarze robi krzywdę większej ilości ludzi niż jakkolwiek może pomóc. To jest ciężki temat, to jest bardzo ciężki temat. No ale nie zmienia to faktu, że Europa stwierdziła, że odblokuje parę rosyjskich banków, a właściwie ich asety, tak, ich środki, żeby ten transport ewentualnie mógł się odbywać. W zamian za to sankcje na twarz dostał największy rosyjski bank, tak chyba w ramach rekompensaty i tego, żeby to się jakoś tak, wiecie, zgadzało na koniec dnia. Ale jednak dobra, no tutaj to było w agendzie Erdogana i wydaje się, że to dowiózł, bo w momencie jak to nagrywamy, to wiadomo już, że w momencie jak wy to oglądacie tak naprawdę, teoretycznie w Istanbule ma być podpisywany pakt między Rosją a Ukrainą, że Rosja tam odblokuje te porty, pozwoli na ten przesył, Ukraińcy nie będą go atakować i tak dalej, żeby jakoś ten transport mógł być wznowiony. Oczywiście Turcja jest strasznie szczęśliwa z tego powodu, bo nie łudźmy się, oni te negocjacje prowadzili głównie dla siebie, a nie dla całego świata, tak jak mówimy. Oni naprawdę robią wszystko dla siebie. Bo wiecie, oni tam też mają problem z tym zbożem, mają też problem z inflacją, a to im troszeczkę pomoże, bo problem z inflacją na poziomie 200% to nawet więcej niż problem. Znaczy tej realnej oczywiście. A do tego wszystkiego też warto zauważyć, że jako że to będzie szło sobie przez Morze Czarne, to będzie szło do Turcji i stamtąd będzie szło dalej, więc można też położyć łapę na hajsie. Więc ogólnie Turcja się cieszy i wiwatuje. Putin mówi wprost, że tutaj bardzo duża zasługa Erdogana, który to ogarnął i faktycznie bez niego by do tego porozumienia nie doszło. Chociaż tutaj trzeba powiedzieć jedną rzecz, i którą chcemy zaznaczyć jeszcze a propos tego głodu na świecie i tak dalej, że po pierwsze, to nie jest tak, że tylko i wyłącznie, nie? Ta blokada zboża sprawia, że cały świat głoduje, jak to odblokujemy, to będzie po problemie. Mamy też problem z suszami, całkiem wysokimi temperaturami. Nie wiem, czy zauważyliście, my to nagrywamy przy jakichś 38 stopniach i umieramy wewnętrznie. Ale dobra, to jest mniejszy problem niż głód, także nie ma co narzekać. Ale druga sprawa jest taka, i to też warto wspomnieć, że Turcja na przykład w kontekście tego, jak bardzo ma wywalone i po prostu robi, co jej się najbardziej opłaca, jest przez Ukrainę bardzo mocno oskarżana o to, że w sumie ona ma wywalone i kupuje kradzione zboże z Ukrainy, które jest po prostu przebrendowane i jakby oni o tym wiedzą, ale mają to gdzieś i kupują od Rosji i tak, jakby, no tak jak mówimy, oni naprawdę, wiecie, oni się nie przyłączyli do sankcji, nic, oni sobie grają na wszystkich frontach, których mogą. Bo naprawdę, jak nazwać to, że z jednej strony Turcja sprzedaje Ukrainie bojowe drony, które niszczą rosyjskie czołgi i są w tym bardzo skuteczne, a z drugiej strony nie nakłada sankcji na Rosję i razem mają projekt budowania elektrowni atomowej w ogóle w trakcie tego wszystkiego, jak to się dzieje. No to jakby...
Co my mamy powiedzieć? No Turcja naprawdę z jednej strony gra na stronę Zachodu, Ukrainy, z drugiej Rosji i Iranu, przy czym tak naprawdę gra tylko i wyłącznie na swoją, bo to jest też trzecia część. Jak wkurzyć absolutnie wszystkich bez żadnego wyjątku? Być Turcją. Bo trzecia sprawa jest taka, że Erdogan wbija na pełnej i po prostu mówi, jak coś to my wlecimy w Syrię, tak chcę wam tylko powiedzieć, do Iranu i Rosji, które mają bardzo żywotne interesy w tym, żeby Turcja nie wjeżdżała w Syrię. Turcja chce zbudować swoją 30-kilometrową strefę buforową między Syrią a ich państwem. Taki, wiecie, pas ziemi, który będzie odgradzał ich od zagrożeń z jednej strony, z drugiej strony będzie tam można wysiedlić syryjskich uchodźców, którzy Erdogana strasznie wkurzają, bo tutaj dla jasności Erdogan ma straszne problemy wewnątrz kraju. Raczej nie wygra następnych wyborów, bo to jednak mimo wszystko nie jest poziom Białorusi i wydaje się na ten moment, że raczej wyborów nie sfałszuje. No bo wiecie, jednak 200% inflacja w twoim kraju, gigantyczne problemy wewnętrzne, to nie są rzeczy, z którymi łatwo się mierzyć. Nawet jak jesteś dosyć silny, no i tutaj ewentualne wyrzucenie Syryjczyków, no poprawi mu sondaże przy niektórych grupach wyborców, szczególnie tych bardziej nacjonalistycznych, a ten konflikt z Syrią też, wiecie, odwróciłby trochę uwagę od jego problemów wewnętrznych, jakieś takie zwycięstwo wielkie jego jako człowieka, przy czym dalej jego szanse na zwycięstwo są małe, chyba że znowu wtrąci wszystkich swoich konkurentów politycznych do więzienia, bo to już nie jest taka abstrakcja, na przykład w tym momencie opozycja w Turcji nie podaje cały czas, kto będzie taką główną osobą, która startuje przeciwko Erdoganowi, a to z prostego powodu, bo jeśli to zrobią, to wiedzą, że Erdogan następnego dnia zamknie tą osobę w więzieniu. Więc wszystkie ważne osoby w kraju są liczone jako te, które mogą być prezydentem. Prawdopodobnie oni badają swoje szanse w sondażach i po prostu, wiecie, tak dzień przed powiedzą, dobra, to ja, i wtedy wszyscy, okej, szybko, szybko, żeby go nie zamknął w więzieniu, szybko głosujemy. No dobra, to nie jest aż tak chora sytuacja, ale jest bardzo chora sytuacja i trochę ją trzeba podkręcić na potrzeby komediowe. No, ale wracając do tej Syrii, to właśnie oni chcą zrobić sobie ten bufor z tych powodów, o których wam powiedzieliśmy, właśnie Erdogan chce go zrobić, tylko że to wkurzy wszystkich. Iran i Rosja mają swoje żywotne interesy w tym, żeby Assad trzymał tam władzę, bo sami go tam de facto osadzili, sami dają mu możliwość rządzenia, sami dają mu siłę, powiedzmy, która mu na to pozwala. Rosja ma trochę odwróconą uwagę od Syrii, no bo jest zajęta tym, co się dzieje w Ukrainie, więc też, no wiecie, czuje, że nie będzie mogła zbytnio chyba zareagować tak, jakby chciała na te tureckie działania ewentualnie. Z drugiej strony to się nie spodoba na przykład Stanom Zjednoczonym, które wspierają Kurdów, których Turcja, właściwie nie Turcja, tylko Erdogan nienawidzi, no bo Kurdowie pomagają w walce z ISIS. No i Erdogan po prostu znowu wleci im w plecy i znowu im zrobi krzywdę i oni nie będą mogli walczyć z ISIS, bo oni w ogóle mówią wprost, nie, że jak Turcja zrobi to, co planuje zrobić, to oni przestają walczyć z ISIS, zaczynają walczyć z Turcją. To nie podoba się Stanom Zjednoczonym i w ogóle praktycznie nikomu na świecie. Wiecie, nawet Rosji i Iranowi to się nie podoba, nawet to, nie? Jakby to oni też nie są fanami ISIS. Ale wydaje się, że Rosja i Iran tak nie za bardzo może zareagować na te słowa Erdogana, który bardziej przyszedł powiedzieć, ja to zrobię, więc nie czujcie się zaskoczeni, niż prosi o pozwolenie. Tak można mieć takie wrażenie. Ale to chyba nikogo nie dziwi, bo tak po prostu wygląda dynamika konfliktu w Syrii. Po prostu Iran i Rosja próbują przepchnąć swojego człowieka w Syrii, Stany próbują zwalczyć ISIS, a Turcja czasem zniszczy rosyjskiego czołga, rosyjski czołg, ze swojego drona, a czasem wleci Kurdom w plecy i będzie im przeszkadzała w zwalczaniu ISIS. Tak jak mówimy, Turcja robi losowe rzeczy, znaczy losowe z perspektywy logiki takiej świata, ze swojej pewnie bardzo opłacalne, znając życie. Bo z jednej strony, wiecie, mówi, o, my jesteśmy z wami, ale zniszczyliście nam czołg przed chwilą. A, jest, jesteśmy z wami, jesteśmy z wami. Czemu ktoś dzwoni? Halo? Tak, Tak, zniszczyliśmy bojówki, które wy dofinansowujecie, żeby walczyć z ISIS, ale jesteśmy z wami, jest git, jest git. Czyli bo mam połączenie na drugiej linii. I jakby wiecie, no i im to naprawdę uchodzi na sucho. I naprawdę poza tym, że uchodzi na sucho, to są w tym skuteczni i chyba naprawdę oni wygrywają na tym wszystkim najwięcej. Bo oni naprawdę mają wywalone. Prosty przykład, już pomińmy nawet tą walkę z ISIS, Syrię i wiecie, interesy Rosji i Iranu, z którymi przed chwilą się spotkali. Ostatnio zabili irackich cywili. Irackich, nie irańskich, irackich, w ogóle zupełnie inne państwo, jakby. Zapytacie dlaczego? Odpowiemy, bo czasem tak robią. To znaczy, wiecie, w trakcie jak walczyli sobie z Kurdami i twierdzili, że walczą z Kurdami, to się tak zapędzili, że zdążyli stworzyć na terenie Iraku tajne bazy wojskowe, znaczy nie tajne, zwykłe bazy wojskowe, które stoją tam całkowicie nielegalnie. No i tak wiecie, zdarza im się czasem postrzelać rakietami w różne cele, gdzie twierdzą, że może są Kurdowie albo iraccy turyści. I ta akcja naprawdę wkurzyła Irak, który już miał takie, dobra, nie ma już sensu, naprawdę Erdogan, z tobą się nie da dogadać, już miej sobie te bazy wojskowe na naszym terytorium, które są nielegalne. To jest całkiem mocnym vibe'em, nie? W sensie, że masz tak gdzieś to trochę tak jakby w Polsce były czeskie bazy, bo walczymy z Kaszubami. W sensie to bez sensu strasznie geograficznie, ale wiecie, o co chodzi. Jest na wielu poziomach złe. Co prawda my to kiedyś zrobiliśmy z tą kapliczką w Czechach, ale to dobra, zostawmy to, zostawmy. No ale Irak naprawdę się wkurzył i w ogóle chce teraz pozywać Turcję do ONZ-u, jakby to mogło cokolwiek dać, bo jak wiem, prawo międzynarodowe bardzo dobrze działa. No ale chcą też zerwać stosunki dyplomatyczne i naprawdę się wkurzyli, co jeszcze bardziej zdestabilizuje region, który jak wiemy słynie ze swojej stabilności i może doprowadzić do jeszcze większego pożaru na Bliskim Wschodzie, bo Bliski Wschód, jak wiecie, płonie zawsze. A gdybyście tak myśleli, że w tym wszystkim wkurzyli takie losowe państwo, to Irak popiera Iran, więc to jest w ogóle ta sama klitka, więc znowu po prostu wkurzają absolutnie wszystkich graczy na świecie i mówią, no i co mi zrobić? <laughs> No co, no sytuacja na świecie jest taka, a nie inna, nie możecie się na mnie obrazić, <laughs> więc no, <clears throat> Turcja! Turcja jest naprawdę niesamowita. A żeby wiedzieć, jak bardzo jest niesamowita, ale też jak bardzo jest niesamowita polityka w innych miejscach na świecie i szczególnie w Polsce bardzo często, no to dajcie nam suba, dajcie nam lajka, dzięki temu nasze filmy będą wam się wyświetlać, wy będziecie je widzieć, będzie super, będzie szczęśliwie. Tu jest też inny film, on też jest super, więc możecie go kliknąć. Wbijcie naszego Instagrama, tam często lecą newsy dotyczące polityki, więc warto go śledzić. Oczywiście dziękuję patronom i zachęcamy do śledzenia naszego Patronite'a. Ta formułka jest zdecydowanie za długa, ale jeszcze muszę powiedzieć, że staramy się starać dla was. Cześć!